Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie naszych drogich słuchaczy. Jest to dzień szczególny, bo nagrywam tę audycję w dniu 27 kwietnia 2015 roku. Pierwsza nasza myśl to biegnie do Rzymu, bo przeżywamy uroczystości związane z pierwszą rocznicą kanonizacji Jana Pawła II, świętego Jana Pawła II, największego obrońcy życia w skali świata, największego z rodu Polaków. To wielka radość, że już od roku możemy tytułować tego naszego wielkiego rodaka, największego obrońcę życia na świecie, tytułem święty. Z jakże licznych jego przemówień, wezwań, apeli, pozwólcie, drodzy słuchacze, że przytoczę dzisiaj tylko jeden cytat. W Rzymie 22 lutego 1979 roku, a więc na początku swojego wielkiego pontyfikatu, nasz papież mówił tak, cytat: Jako namiestnik Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, mówię wam, pokładajcie wiarę w Bogu, Stworzycielu i Ojcu każdej ludzkiej istoty. Ufajcie też człowiekowi stworzonemu na obraz i podobieństwo Boże i powołanemu, by być dzieckiem Bożym. W Chrystusie zmarłym i zmartwychwstałym sprawa człowieka otrzymała już swój ostateczny wyrok. Życie zwycięży śmierć. Koniec cytatu. To słowa naszego umiłowanego papieża, świętego papieża, tego, który siał dzieło obrony życia na wszystkich kontynentach, a ileż razy w naszej ojczyźnie w czasie swoich pielgrzymek. To jemu zawdzięczamy wielką mobilizację obrońców życia na całym świecie. To także ja, inżynier Antoni Zięba, niech to będzie powiedziane bardzo jasno, zawdzięczam swoje powołanie do dzieła obrony życia i moją działalność pro-life. Kochani, przeżywamy okres Wielkiej Nocy. Chrystusowe zwycięstwo życia nad śmiercią dokonało się tam na Ziemi Świętej, ale ono dokonuje się każdego dnia, także i dzisiaj w naszej ojczyźnie. Niech nas nie załamują te niekiedy przerażające wręcz informacje z mediów, a to śmiercionośna pigułka dzień po, a to niszcząca polską rodzinę, polski porządek prawny i naszą tradycję, a także i wiarę katolicką, Europejska Konwencja Przemocowa. Niech nas nie trwożą podjęte przez ten fatalny rząd działania w parlamencie związane z legalizacją procedury in vitro.
My, jako ludzie wierzący, wierzymy w potęgę Chrystusa, dawcy życia i zwycięzcy śmierci. Problem polega tylko na tym, na ile z Jezusem Chrystusem, Królem Wszechświata, dawcą życia i zwycięzcą śmierci będziemy współpracować i jak będziemy współpracować. Jan Paweł II też dał nam tutaj odpowiedź. Pierwsze miejsce należne jest modlitwie. I nie raz, i nie dwa, i nie trzy. Do mnie osobiście, bez kamer telewizyjnych i bez mikrofonów radiowych, bez reporterów i dziennikarzy mówił: ja codziennie modlę się w intencji obrony życia. Z modlitwy czerpał moc, radość, wytrwanie i te łaski, które są potrzebne szczególnie w dziele obrony życia. Chciejmy także i my mieć tą niezachwianą nadzieję, pewność zwycięstwa życia nad śmiercią. Tego zwycięstwa, które odniósł w historii już nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Chciejmy tą pewnością wiary dzielić się z innymi, ale nie zaniedbujmy tego podstawowego działania w obronie życia, jakim jest modlitwa. Niech rozwija się potężny ruch duchowy adopcji dziecka poczętego. Wspaniała modlitwa ratująca życie konkretnego dziecka. Niech mnożą się różne inicjatywy modlitewne, niech rozwija się także zapoczątkowana u nas w Krakowie krucjata modlitwy w obronie poczętych dzieci, czy World Prayer for Life, światowa krucjata modlitwy w obronie poczętych dzieci. Ale 27 kwietnia nam, Polakom, kojarzyć się długo będzie z najtragiczniejszą datą w naszej całej tysiącletniej historii, bo starsi pamiętają, młodszym trzeba to podać i może przypominać. 27 kwietnia 56 roku w warunkach ostrego terroru komunistycznego, stalinowskiego, narzucono naszej ojczyźnie zbrodniczą ustawę aborcyjną. Komuniści polscy, naciskani przez komunistów sowieckich, drogą ustawy państwowej zrealizowali zbrodniczą dyrektywę ludobójcy Lenina Swoboda aborcji. To oni narzucili zbrodniczy element ideologii marksistowsko-leninowskiej swoboda aborcji. Dzięki modlitwie, działaniu i pracy wielu osób tą ustawę anulowano w styczniu 1993 roku. Dzisiaj pojawiają się nowe wezwania, ale ufam, że zwyciężymy. My, ludzie wiary, my, ludzie broniący życia każdego człowieka od poczęcia aż po naturalny kres. Te rocznice mają wręcz jakiś symboliczny charakter.
W mrokach komunistycznego terroru 27 kwietnia zostanie zapisany jako dzień zamachu na życie polskich nienarodzonych dzieci. Ale w tej nowej perspektywie, tej odradzającej się Polski, tej budzącej się Polski, 27 kwietnia będzie zapisany jako dzień kanonizacji największego z rodów Polaków, największego obrońcy życia. Pamiętajmy o tych rocznicach. Szczęść Boże!